Cześć, jestem właśnie pod szpitalem, chociaż nie spodziewałam się, że dzisiaj będę. Nie wiem, jak to zrobiłam. Nie wiem, jak mogłam zapomnieć, ale może nie zapomnieć, pomylić, że dzisiaj mam badania krwi. Siedzę sobie, a tam gadamy w domu, bo też mamy gości, więc wiecie, tak na spokojnie, kawka, coś tam, jakie plany, wstawiam pranie i nagle dzwonią ze szpitala. Magda, ale przecież ty masz teraz badania krwi. I my tak, co? W sensie ja byłam pewna, że ja mam je jutro. No to okazuje się, że nie, że dzisiaj. I właśnie, no cieszę się, że powiedzieli, no to po prostu teraz przyjedź i gdzieś tam cię wepchniemy, a że nie robili jakichś tam problemów. No i też wchodzę, no i właśnie ten pan, który dzwonił, no to już mnie tak kojarzy. Wiecie, trochę się wyróżniam, chociażby tutaj imieniem i nazwiskiem, nie? Więc karetka. I wchodzę i on mówi, że Magda, ty jesteś zawsze tutaj taka punktualna, zawsze tak pięć dziesięć minut przed, żeby się nie spóźnić. I nagle patrzę, ciebie nie ma, no to musiałem zadzwonić. No tak jak mówię, na szczęście mi bez problemu pobrali, znaczy bez problemu już. Teraz raczej nie ma czegoś takiego jak bez problemu, bo po prostu mnie boli to bardzo, bardzo mnie boli to pobieranie. Powiem wam, że już mam tak bolesne te pobrania krwi i kiedyś to było dla mnie takie, ha, w sensie bardzo się tym denerwowałam, ale z bólem to nie miało nic wspólnego. A teraz po prostu, och, pogoda nie jest zła, jak widzicie. Ładne niebo i w ogóle, ale i tak nie ubrałam się zbyt dobrze, bo szybko założyłam, no dobra, nie będę wam pokazywać, <laughs> ale taką spódnicę i wybiegłam z domu, a jednak jest trochę zimno. Czekam na chłopaków, aż mnie odbiorą spod szpitala i nie wiem, czy pojedziemy do Slimy na spacer, czy może pojedziemy w jakieś inne miejsce jeszcze z koleżanką się przejść. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy, proszę, jakie spontaniczne decyzje. Bo w ogóle okazało się, że mają tutaj w przedszkolu za kilka dni coś takiego jak Dzień Świątecznego Swetra. Um, no, także kolejną rzecz trzeba zakupić. I no dobra, to jest coś takiego, co jednak ona w grudniu i pewnie w styczniu też będzie nosić, <laughs> więc no, nie mam z tym jakiegoś problemu. No ale um, muszę gdzieś znaleźć świąteczny sweter. Jednak Slima wygrała. Zastanawiam się, czy to jakkolwiek może być wygodne dla dziecka. Może tak wystylizuję swoją córkę.
W sklepie oczywiście leci muzyka, więc trochę pogadam. Znalazłam taki sweter na dziale chłopięcym. Poza tym moją uwagę przykuły, myślałam, że w ogóle to jest spódniczka, ale jednak spodenki dosyć krótkie. Ten kolor bardziej mi się podobał, ale to nie mi ma się podobać, tylko mojej córce, a ona bardzo lubi czerwony, więc biorę niecałe dwadzieścia dwa euro.
Grudzień to mam wrażenie, że czasami zapowiada się lepiej niż listopad. No zobaczcie, co tu się dzieje. Ta budowa to prawdopodobnie nigdy się nie skończy. Będąc na słońcu, to jak dla mnie to jest taka wiosna. Wiadomo, że jak tam się zajdzie dalej, gdzie wieje i no po prostu jest chłodniej w cieniu albo gdzieś między budynkami, no to jest chłodno, no także trzeba raczej bluzę założyć. Ale tutaj to raczej tę bluzę zdjąć.
And your name, sir?
Znowu jestem w tym samym miejscu. Tym razem ktoś nurkuje. Tylko że dzisiaj jest cieplej. I kawa. Jako że jest grudzień, to, to jest moja taka tradycja coroczna, że biorę pumpkin spice latte i potem marudzę, że jest to dziwna kawa. I tym razem, czekajcie, tutaj odsłonię. Czy nie odsłonię? No dobra, udało mi się. Napisali Meg, bo mój mąż podał Meg. Zawsze robię im takie wyzwanie i mówię Magda, no ale cóż, innym razem. A tutaj cytryny, no i pranie oczywiście. Pozostając w temacie owoców, mamy tutaj, to są chyba pomarańcze, nie? Czy jakieś takie wielkie mandarynki? No nie wiem. Przybliżenie. Kontynuując pokazywanie rzeczy, które polecam, to mam ze sobą takie dwie książeczki. Tutaj coś się wydarzyło, ktoś się chyba wyżywał na literce A i moim zdaniem one są bardzo fajne do nauki angielskiego, taki, takiej początkowej albo po prostu dla dziecka, które się dopiero uczy mówić, bo te przedmioty, zwierzątka i tak dalej, one są takie, jakby to powiedzieć, podstawowe. Czasami kupię jakąś książkę i tam, wiecie, są takie słówka, co ja sama muszę się zastanowić w ogóle, jak to się wymawia, czy coś w ten deseń. A tutaj są raczej takie podstawowe i myślę, że na początek to jest naprawdę fajne. I w ogóle ta firma, ona według mnie robi bardzo fajne zabawki, takie, powiedziałabym, mądre i myślę, że to też fajny pomysł pod choinkę. Zastanawiam się, czy jest w ogóle sens, że to mówię, czy takie coś można znaleźć w Polsce. Wpiszę, spróbuję znaleźć. Tutaj możemy też liczyć, tak więc i liczenie jako zdolność, ale też właśnie ten angielski. No fajne, fajne. I takie też ładnie wydane, kolorowe, ciekawe dla dziecka. Polecam. Tutaj też są pokazane inne książki z tej serii. My mamy wszystkie, w sumie wszystkie mi się podobają. Za sztukę, no w przeliczeniu z ośmiu funtów. Na Malcie i tak jest wszystko, wiecie, dużo droższe. Nie pamiętam, ile za taką książeczkę dałam. I jeszcze może nie będę pokazywała swojej twarzy, tylko dalej tę książeczkę, bo troszeczkę, troszeczkę niewyjściowo wyglądam. Jak wiemy, nie tylko dzisiaj, ale dzisiaj szczególnie, więc tylko Wam powiem dalej, przeglądając tę książkę, że rozglądałam się za choinkami, takimi świeżymi na Malcie. To nie jest coś oczywistego, tutaj stawiają na mm, choinki sztuczne. Ja tam no, lubię te świeże, no co mam Wam powiedzieć. Otwieraj się, myszko. O, proszę, rękawiczki. No na przykład na Malcie to słowo rękawiczki tak nie bardzo jest potrzebne.
No, ale nawet moja córka jakieś ma, ale pewnie ich nie użyje. No i te ceny. Jeżeli jeszcze bym tak, wiecie, wiedziała, że ta jakość tej choinki będzie super, że ona będzie taka świeża i długo będzie z nami i tak dalej, to co innego. Ale no, troszeczkę wątpię. Rok temu kupiliśmy i, i była taka, no okej, powiedzmy, ale tak jak mówię, no ona ledwo dostała do świąt. Więc trochę słabo wydać, no w przeliczeniu kilkaset złotych. Nie wiem ile, boję się nawet sprawdzać ile. Pewnie to będzie no czterysta to minimum, bardziej pięćset. Nie pamiętam, bo oni sobie jeszcze liczą, wiecie, że tutaj za dowóz jakieś e, horrendalne ceny, potem żeby ją zabrać, to jest kolejna opłata. Nie wiem, co robić, nie wiem. No ale z drugiej strony, kurczę, zależy mi, żeby mieć choinkę. Takie dylematy na dziś.
A teraz ruszamy na drugi spacer i znowu nad morzem. Mieszkam na Malcie, morze jest z każdej strony.
Trochę fale się wzmogły, nie sądzicie? Tam pan o ten e, łowił ryby. Powodzenia. A tu zbierana jest sól. Wiecie, fala robi tak fu, puf, potem sobie odchodzi, wyparowuje, a sól zostaje. Ej, tutaj to wygląda jak z jakiegoś filmu. Mega mi się to podoba. No może poza tym dźwigiem.